Witam Was w kolejnej części mojej historii. Dzisiaj zaczynamy od meczu pucharowego, który niestety odbył się beze mnie, bo może jak pamiętacie z poprzedniej części trener uznał, że po prostu muszę odpocząć, ponieważ już za dużo grałem. Dobrze, więc muszę usiąść na ławce albo nawet na trybunach, bo na ławce mnie nie ma i trzeba będzie symulować mecz. Zobaczmy, jak im poszło. Rozgrzewka i zaczęli. Skończyło się to wynikiem dwa do jednego dla Swindon. Niestety przegrywamy i to było pewnie spowodowane tym, że mnie nie było. A tak na serio to widocznie dobra drużyna i nic z tym nie zrobimy. Raz się przegrywa, raz się wygrywa. Mam nadzieję, że w następnym meczu uda mi się zagrać. Zobaczmy, tak, menadżer wystawił mnie do kolejnego meczu Southend United. Southend United. Zobaczmy, jak tym razem poszło mi w meczu. No i jesteśmy, tak, w wyjściowej jedenastce znajduje się. Zaczynamy mecz od pierwszego gwizdka. Pierwsza ciekawa akcja miała miejsce w szesnastej minucie. Było zamieszanie lekkie przed polem karnym, uderzałem na bramkę, niestety sparował bramkarz, ale dużo szczęścia tutaj, ponieważ jeden z moich kolegów podał do mnie, a ja po prostu wbiłem piłkę do siatki w takiej średniej trudności sytuacji, ale udało się, więc, więc fajnie, wygrywamy jeden do zera po mojej bramce, bardzo z tego powodu się cieszę. Tutaj niestety Mohamed miał kontuzję, trzeba było szybko przywołać sztab szkoleniowy. No i mecz kończy się jeden do zera, ponieważ nic więcej się nie działo. Dostałem ocenę meczową sześć osiem. No niedużo, yy, zważając na to, że strzeliłem bramkę. Widocznie tak ocenia, tak oceniają tutaj, no nie będę się z tym kłócił. Dalej, yy, kolejny mecz, jaki mm, by nas czekał, to byłoby Plymouth. Ale niestety nie zostałem wystawiony przez menadżera do tego składu, więc ponownie musimy symulować mecz. Jak im poszło? Zobaczmy. Rozgrzewka się skończyła i mecz yy, wynikiem jeden do zera dla nas skończył się dobrze. Ale na następny mecz już jesteśmy wystawieni i mam nadzieję, że tym razem pokażemy ponownie, na co nas stać i strzelimy bramkę. No to zaczynamy. Próbowaliśmy, próbowaliśmy, niestety nie udawało się strzelać tak łatwo. Dopiero w czterdziestej drugiej minucie była nasza akcja. Ruszyłem po skrzydle, zatrzymałem piłkę i zacząłem lekko dryblować. Podałem. E, tutaj było lekkie zamieszanie, ponownie nie wiedzieli, co zrobić. Oddaję, mój kolega oddał strzał i trafił. Co prawda po rykoszecie Pen trafia w czterdziestej czwartej minucie, ale to liczy się trafienie, prawda? Wygrywamy jeden do zera i o to właśnie w tym wszystkim chodzi, żeby strzelać bramki. Nieważne kto, nieważne jak, ważne, żeby strzelać. Zobaczmy jeszcze raz, bo naprawdę bardzo ładna bramka. Bramkarz przeciwników wyciągnął się, ale na nasze szczęście Rochdale przegrywa zero do jednego.
E, czterdziesta piąta akcja, e, moja, mogłem, miałem szansę na, e, podwyższenie prowadzenia, niestety nie udało się. Ponownie pięćdziesiąta czwarta minuta i a, mało brakowało, a zawodnik z mojej drużyny podwyższyłby na, e, dwa do zera, ale mecz kończy się dla nas szczęśliwie jeden do zera i dostałem dość średnią ocenę pięć dziewięć meczową, no trudno. Jakoś z tymi ocenami ostatnio mm, nie szaleję. Średnia ocena meczowa to są z czterech ostatnich meczy udało mi się uzyskać jakieś tam, e, wymagania, także nie jest źle, na trzy, mm, trzy wymagania, dwa spełniłem, czyli naprawdę nieźle. Udało mi się też dostać do Exeter City, znaczy dostać do składu na Exeter City, czyli będzie zabawnie. Mm, zobaczmy, jak potoczył się ten mecz w moim wykonaniu oraz całej mojej drużyny. czternasta minuta i akcja, e, z naszej strony, drybluje, e, na śro-, na boku boiska. Dostałem w polu karnym świetną piłkę, uderzam z lewej nogi i niestety słupek. No, mam ostatnio coś pecha do tych strzałów, nie strzelam tyle, ile bym na pewno chciał i na pewno nie tyle, ile mam okazji, prawda? osiemnasta minuta i uwaga, moi drodzy, dostałem piłkę, uderzam i pod poprzeczkę, tak, udało się w dziewiętnastej minucie strzelić. Jcob zdecydowanie, e, zdecydowanie uderza, czyli no, e, uderza pod poprzeczkę. Zobaczmy jeszcze raz, naprawdę wyszło mi to uderzenie, o ile nie najlepsze, jeden z najlepszych, o ile nie najlepsze w, e, dotychczasowych moich meczach. dwudziesta trzecia minuta, ponownie atakujemy. Podaję do jednego z moich zawodników, ten uderza, ale niestety ponad bramką. pięćdziesiąta druga minuta i Carter niestety wylądował, e, za boiskiem, jest kontuzja, to jest jedyne, co wydarzyło się ciekawego w tej połowie. E, da, Dale Vale wchodzi, a mecz kończy się wynikiem jeden do zera po mojej bramce z Exeter City. Ocena meczowa sześć osiem, czyli znowu nie jest jakoś wspaniale, zawsze może być lepiej. Tutaj jeszcze poinformowanie, że kolega ma kontuzję. W najnowszych wieściach pojawia się informacja, kto został powołany do składu reprezentacji Polski do eliminacji Mistrzostw Świata. My patrzymy na napastników: Lewandowski, Piech, Sobiech i Grosicki. No niestety nie ma nas tam. A szkoda, bo Sobiecha moglibyśmy chyba jednak zastąpić. Tak czy siak dziękuję Wam za obejrzenie tej części mojej historii i zapraszam już do kolejnej za niedługo. Na razie, cześć.